Hej, przedstawię Ci pięć powodów, dla których Liam Lawson stracił miejsce w zespole Red Bull Racing na rzecz Yukiego Tsunody już po dwóch wyścigach. Zaczynamy! Pierwszy powód. Brak oznak szybkiej poprawy. Decyzja o zmianie kierowcy została podjęta na podstawie analizy danych z weekendów wyścigowych, które nie wykazały trendów wzrostowych. Lawson nie sprostał presji czasu, a jego szybka adaptacja, choć wcześniej doceniana, okazała się niewystarczająca w realiach rywalizacji na najwyższym poziomie. Numer dwa. Rola Hondy za kulisami. Honda odegrała istotną rolę, oferując finansowe wsparcie, które uczyniło awans Tsunody bardziej atrakcyjnym dla Red Bulla. Mówi się tutaj o wsparciu dziesięciu milionów dolarów. Chociaż Honda planuje zakończyć współpracę z Red Bullem w dwa tysiące dwudziestym piątym, to wsparcie przy tej zmianie byłoby strategiczne dla obu stron. Numer trzy. Rozwój Tsunody. Tsunoda przechodził intensywny rozwój osobisty, stając się liderem zespołu, pokonując De Vriesa oraz Ricciardo. Jego postępy były widoczne w ostatnich sezonach. Numer cztery. Paradoksalnie większa odpowiedzialność za Lawsona niż za Tsunodę. Red Bull stawia na ochronę kariery Lawsona, przyjmując mniejsze ryzyko związane z Tsunodą. Jeśli Tsunoda nie spełni oczekiwań w głównym zespole, będzie łatwiej zakończyć współpracę, co nie byłoby takie proste w przypadku Lawsona. Numer pięć. Presja na Red Bullu. Red Bull znajduje się pod dużą presją, mając ambicje obrony mistrzostwa kierowców i odzyskania tytułu mistrza konstruktorów. Awans Tsunody jest krokiem w odpowiedzi na presję, ale kluczowe będą zmiany techniczne, a nie tylko kadrowe. Okej, i to było pięć argumentów za tą zmianą.